Europoseł JacekProtas podczas wizyty w Elblągu przekazał dobre wiadomości na temat Paktu na rzecz Wschodnich Regionów Przygranicznych jako mechanizmu wsparcia rozwoju gospodarczego i wzmocnienia bezpieczeństwa obszarów graniczących z Rosją i Białorusią. Prace nad dokumentem są na etapie konsultacji, a to oznacza, że są szanse na większe środki unijne dla Elbląga.
Od wielu miesięcy zabiegaliśmy wraz z samorządowcami przede wszystkim województw graniczących z Rosją i Białorusią o stworzenie specjalnego mechanizmu dla tych regionów, mechanizmu, który by niwelował skutki bliskości wrogiej granicy i skutki również embarga, które odbiło się na naszej gospodarce. Elbląg ma olbrzymie szanse, żeby również skorzystać z tych środków, skorzystać z tych udogodnień, takich jak chociażby, mówię o tych udogodnieniach pozafinansowych, podniesienie poziomu finansowania dla samorządów przygranicznych tego unijnego, czy też zwiększenia możliwości finansowania inwestycji przedsiębiorstw, czyli pod, pomoc publiczna, podwyższenie progu pomocy publicznej. Dzisiaj ten próg w naszym regionie jest pięćdziesiąt procent. De minimis oczywiście cały szereg rozwiązań w tym zakresie.
To nie jedyna dobra wiadomość dla Elbląga, z którą przyjechał do naszego miasta JacekProtas. Europoseł potwierdził, że w przyszłym roku nasze miasto będzie gospodarzem wyjazdowego seminarium Europejskiego Komitetu Regionów.
Staramy się, ażeby do naszego regionu przyjeżdżali politycy europejscy, po to, żeby przedstawiać im nie tylko teoretycznie tam w Brukseli czy w Strasburgu problemy dotyczące naszych, naszego regionu, ale również, żeby mogli, mogli tutaj na miejscu je zobaczyć i o nich rozmawiać.